Założyłem dla siebie fundację rodzinną. Pytanie, po co mi ona? Do czego ją wykorzystam podatkowo? Do czego ją wykorzystam pod kątem sukcesji? A także, czy nie obawiam się zmian przepisów w Polsce? O tym wszystkim opowiadam w najnowszym odcinku. Kanał ten napędza Finerto, czyli prawo, podatki i finanse w jednym miejscu. Zapewniamy przedsiębiorcom kompleksowe wsparcie radców prawnych, doradców podatkowych, księgowych i dyrektorów finansowych. Jesteśmy również częścią Wise Group, w której łączymy siłę dla mądrego wzrostu. Dzień dobry, witam Cię na moim kanale, na którym opowiadam o trudnych prawnych, podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób. Dzisiaj porozmawiamy sobie o fundacji rodzinnej i to konkretnie o mojej fundacji rodzinnej, ponieważ zdecydowałem się właśnie na założenie fundacji rodzinnej dla siebie i wkomponowanie właśnie jej do mojego biznesu. I w dzisiejszym odcinku chciałbym odpowiedzieć na pytanie, dlaczego się na to zdecydowałem, czy nie obawiam się zmian w przepisach, a także jakie faktyczne będę miał korzyści podatkowe z posiadania tej fundacji rodzinnej w całej mojej strukturze. Przejdziemy sobie właśnie przez te moje spółki, jak to wygląda i jaka będzie rola fundacji rodzinnej, więc mam nadzieję, że będzie to bardzo ciekawy i merytoryczny odcinek właśnie na konkretnie moim przykładzie. No to co, nie ma co przedłużać, przejdźmy sobie do części merytorycznej. Zanim przejdziemy do całej rozpiski, jak ta fundacja rodzinna będzie u mnie w tym biznesie funkcjonować, no to tutaj mamy jeszcze pierwszą stronę aktu notarialnego, ponieważ przypominam, żeby taką fundację rodzinną zarejestrować, no to my musimy sporządzić akt założycielski fundacji rodzinnej, czyli zawiązać de facto tę fundację rodzinną, no i oczywiście podpisać statut, w którym dokładnie określimy, czym ta fundacja rodzinna ma się zajmować, jakie będą organy, jakie będą świadczenia dla beneficjentów, kto tym beneficjentem będzie, więc tam dokładnie wszystko sobie wtedy możemy opisać. Tutaj w tym akcie założycielskim mamy oczywiście podstawowe dane dotyczące tego, kto jest fundatorem. Fundatorem w tym przypadku jestem tylko i wyłącznie ja. No i na fundusz założycielski możemy wnieść albo na przykład gotówkę, minimalnie te 100 tysięcy złotych, możemy wnieść udziały, możemy wnieść ruchomości, możemy wnieść nieruchomości, możemy oczywiście część majątku przeznaczyć tylko na fundusz założycielski, a później na przykład resztę zrobić w postaci darowizny. I ja zrobiłem właśnie podobnie, czyli ja 10 udziałów w spółce wniosłem na fundusz założycielski, a resztę darowałem fundacji rodzinnej w postaci darowizny i wszystkie udziały w mojej głównej spółce, czyli Finerto spółka z o.o., właśnie wniosłem do fundacji rodzinnej. Ma to oczywiście szereg reperkusji zarówno podatkowych, prawnych, ale również praktycznych, nawet pod kątem tego, ile zapłacimy finalnie u notariusza za sporządzenie aktu założycielskiego i statutu. Ma znaczenie to, ile my faktycznie tego majątku wnosimy na fundusz założycielski. Ja oczywiście nie będę dokładnie całego naszego statutu pokazywał, natomiast ja mam dwie córki, które mają obecnie lat 3 i 7, więc one beneficjentami póki co nie są. Mamy jeszcze sporo czasu, żeby zadbać o to, żeby konkretne świadczenia i plan na dzieci wymyślić i to jest pewnie piękna przygoda dla rodziców, żeby tak wychować dzieci, żeby faktycznie no gdzieś tam w tym duchu rodziny i z tymi wartościami, które są spójne dla mnie i dla żony, żeby one po prostu z tymi wartościami się utożsamiały i realizowały gdzieś tam też nasze cele, plany, ambicje wspólnie jako rodzina, więc to jest jeszcze pewnie przed nami. Natomiast mimo wszystko, gdyby nam się coś wydarzyło, czyli ja bym na przykład zmarł, czy na przykład zginęlibyśmy w wypadku wspólnie z małżonką, no to ten statut jest również przygotowany pod tym kątem, że na przykład beneficjentami wtedy staną się małoletnie dzieci, więc oczywiście ja wiem, że to nie jest statut docelowy i będziemy go sobie zmieniać i doprecyzowywać w toku tak naprawdę dalszego rozwoju i działalności, i też po prostu dorastania dzieci, i też zmian nas jako dorosłych. Natomiast jest on przygotowany w taki sposób, że gdyby coś się dzisiaj wydarzyło, no to jesteśmy zaopiekowani, czy dzieci są zaopiekowane, czy moja małżonka jest zaopiekowana, więc ten aspekt prawny, mimo wszystko oczywiście on będzie poszerzany, natomiast jest już na dzień dzisiejszy w takim podstawowym stopniu, można byłoby powiedzieć, zaopiekowany. No i oczywiście każdy z przedsiębiorców, który decyduje się na założenie fundacji rodzinnej, może mieć trochę inne cele, może być trochę w innym momencie życiowym, zarówno jeżeli chodzi o zaawansowanie wiekowe, zaawansowanie biznesowe i zupełnie inne te cele mogą być. No i podstawową kwestią tak naprawdę przy ustanawianiu takiej fundacji rodzinnej jest właśnie sobie odpowiedzieć na pytanie, do czego ta fundacja rodzinna ma nam służyć i jakie cele ma nam zaopiekować. Więc u mnie, gdyby coś się wydarzyło, jest to zaopiekowane. Natomiast oczywiście nie ukrywam, że bardzo dużo też celów podatkowych ta fundacja rodzinna u mnie wypełni. No i przejdźmy sobie w takim razie do kwestii cyferkowo-podatkowych. Mamy tutaj nasze drzewko, ono nie jest jakieś bardzo skomplikowane, no bo mamy tak naprawdę fundację rodzinną i mamy do tego 4 spółki. Natomiast jak tak się na pierwszy rzut oka spojrzę, to może się to wydawać skomplikowane, ale już pokrótce opowiadam, jak to u mnie będzie zbudowane i jakie korzyści podatkowe da mi właśnie fundacja rodzinna. No to wystartujmy sobie właśnie od centrum. Mamy fundację rodzinną rodziny Chinczewskich i ona będzie miała 70% udziałów, czy już ma de facto 70% udziałów w mojej głównej spółce, czyli Finerto spółka z o.o. Do momentu założenia fundacji rodzinnej to ja osobiście, jako Mateusz Chinczewski, miałem 70% udziałów, no i oczywiście mój wspólnik, czyli Szymon Negacz, który jest założycielem i kierownikiem całego Wise Group, ma tych udziałów w Finerto 30%. I co mi daje fakt, że zamiast mnie jako osoby fizycznej jest fundacja rodzinna? Oczywiście mam korzyść w postaci wypłaty dywidendy. No bo w przypadku, jeżeli Finerto spółka z o.o. wygeneruje zysk, który wspólnie z Szymonem zdecydujemy, że będziemy chcieli wypłacić w postaci dywidendy, to normalnie musiałbym jako osoba fizyczna zapłacić 19% podatku ekstra, tak jak będzie musiał zapłacić Szymon, czyli 19% podatku PIT. Natomiast ja, z racji tego, że już nie jestem wspólnikiem jako osoba fizyczna, tylko moja fundacja rodzinna jest wspólnikiem, to tutaj wypłata dywidendy ze spółki z o.o. do fundacji rodzinnej będzie oczywiście bez podatku. No i ma to oczywiście kolosalne znaczenie, szczególnie, że na dzień dzisiejszy, jak to nagrywam, mamy 2025 i Finerto jeszcze jest małym podatnikiem.
Natomiast idziemy w takim kierunku, że jest duża szansa czy ryzyko, że w przyszłym roku Finerto już będzie dużym podatnikiem, czyli w 2026 roku przekroczymy 2 miliony euro przychodu. Wówczas Finerto będzie płatnikiem dużym i będziemy płacić 19% CIT-u, więc jeżeli Finerto wygeneruje zysk, to zapłacimy 19% podatku CIT. No i jakbym chciał sobie wypłacić jeszcze dywidendę i zapłacić drugie 19% podatku, czyli łącznie 34%, to pewnie byłoby mi szkoda. Dlatego jest fundacja rodzinna, żeby sobie wypłacić dywidendę z mojej głównej spółki do mojej fundacji rodzinnej i wówczas tak naprawdę tego podatku nie zapłacę. Szczególnie, że poza tym, że mam fundację rodzinną, no to funkcjonuję ja jako osoba fizyczna, która również prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą, oczywiście na ryczałcie. W ostatnim materiale też opowiadałem właśnie o tym, jak można sobie ułożyć współpracę jednoosobowej działalności gospodarczej z własną spółką i dlaczego to może być opłacalne, więc tutaj pewnie mamy odnośnik do filmu. No i oczywiście funkcjonuję też jako osoba fizyczna, no bo mogę mieć na przykład różnego rodzaju aktywa nie stricte na siebie jako działalność, ale mogę mieć po prostu na siebie jako osobę fizyczną. Natomiast z racji tego, że mam to jednoosobową działalność gospodarczą, no to różnego rodzaju usługi, które wykonuję na rzecz spółki, no oczywiście jest wystawiana faktura z mojej jednoosobowej działalności, spółka tę fakturę opłaca, spółka ma koszt, więc dzięki temu zapłaci niższy CIT, a ja zapłacę sobie zdecydowanie niższy podatek, no bo zapłacę po prostu podatek ryczałtowy w zależności od tego, jaką usługę wykonałem na rzecz spółki z o.o. I teraz wniosek numer jeden, jaki nam się pojawia, jest taki, że trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, do czego nam ta dywidenda ze spółki będzie potrzebna. No bo jeżeli mamy zbudowane inne formy wypłaty ze spółki, które pozwalają nam na bieżące funkcjonowanie, na konsumpcję zysków, na jakieś prywatne zachcianki, samochody czy cokolwiek innego sobie nie wymarzymy, a resztę na przykład chcemy sobie inwestować, budować jakąś poduszkę finansową, budować majątek czy prywatny, czy rodzinny, no to wtedy może nam się bardziej opłacać właśnie postawienie podmiotu, gdzie wypłacimy sobie ten zysk właśnie bez podatku w postaci wypłaty od dywidendy i to może się po prostu opłacać. Dla mnie właśnie to rozwiązanie jest zdecydowanie korzystniejsze, czyli na bieżące funkcjonowanie mam jakieś tam wypłaty inne ze spółki z o.o., które są kosztem i nie mamy podwójnego opodatkowania. O tym to już wielokrotnie opowiadałem na tym kanale, jak to zrobić i jakiego mamy rodzaju sposoby na wypłatę ze spółki. Natomiast ta nadwyżka, czyli ten zysk, który jest generowany ze spółki, będzie wypłacany właśnie w postaci dywidendy do fundacji rodzinnej, która będzie mogła te pieniądze sobie spożytkować, na co to za sekundkę opowiem. Jeżeli chodzi o naszą główną spółkę, czyli Finerto, spółka z o.o., ona się zajmuje głównie usługami finansowymi, czy Czyli tutaj mamy usługi księgowe, usługi CFO na godziny, mamy tutaj też doradztwo podatkowe. Natomiast Finerto spółka z o.o. jest komandytariuszem jeszcze dodatkowo w mojej spółce komandytowej. Ponieważ mam spółkę komandytową, z racji tego, że jestem radcą prawnym, to cała moja praktyka prawnicza jest właśnie realizowana na spółce komandytowej, ponieważ prawnicy nie mogą funkcjonować jako spółka kapitałowa, muszę mieć spółkę osobową, no i to właśnie jest spółka komandytowa, w której jestem komplementariuszem, czyli ponoszę odpowiedzialność całym swoim majątkiem za zobowiązania spółki. Czyli jeżeli faktycznie by się pojawiło jakieś roszczenie do spółki komandytowej, no to ja subsydiarnie ze spółką za te zobowiązania odpowiadam. Natomiast Finerto spółka z o.o. jest komandytariuszem w tej spółce, czyli drugim wspólnikiem, który nie ponosi odpowiedzialności za zobowiązania spółki komandytowej. No i co daje mi ta konstrukcja? Daje mi przede wszystkim to, że główny udział w zysku spółki komandytowej ma i tak Finerto spółka z o.o., czyli komandytariusz, więc w momencie, w którym w mojej spółce prawniczej pojawi się zysk, ja również go wypłacę sobie w postaci dywidendy do Finerto spółka z o.o. bez podatku. Czyli Finerto Legal, czyli ta moja spółka prawnicza, zapłaci CIT 9%, bo jest małym podatnikiem, czyli uciekam od tego 19% podatku, co jest oczywiście korzystne, to można sobie policzyć, ile to da oszczędności. A po drugie, w momencie, gdy ten zysk będę chciał wypłacić, to powiedzmy spółka wygeneruje 1 000 000 złotych zysku, to ten milion zysku trafi bezpośrednio do Finerto bez tak naprawdę opodatkowania, no bo tutaj mamy zwolnienie dywidendowe, no i później ten zysk zostanie wypłacony dalej do fundacji rodzinnej również bez opodatkowania, więc tego typu struktura holdingowa pozwala mi nie zapłacić podatku od wypłaty dywidendy tak naprawdę na żadnym z tych etapów. Jedynie jako komplementariusz mam 1% udziału w zysku, więc w momencie, w którym będziemy wypłacać sobie zysk ze spółki komandytowej, no to ten 1% trafi do mnie jako do komplementariusza i tutaj będę musiał zapłacić de facto dwa razy podatek. Natomiast przypominam, że w spółce komandytowej mamy możliwość odliczenia podatku CIT od naszego podatku PIT. Więc jeżeli Finerto Legal zapłaci podatek CIT, to ja od tego mojego hipotetycznego 19% podatku będę mógł odjąć 1% zapłaconego CIT-u przez spółkę, więc finalnie i tak będzie ten problem podwójnego opodatkowania zaopiekowany również na etapie tej spółki komandytowej. No i oczywiście nie ukrywam, że bardzo dużym plusem tego typu konstrukcji jest to, że mam tutaj ten 9% CIT i cały zysk nie jest wtedy w Finerto spółka z o.o., gdzie miałbym ten 19% CIT, a mam ten zysk trochę, można byłoby powiedzieć, podzielony na dwa podmioty. No i Finerto spółka z o.o. z racji, że mamy tę strukturę właśnie holdingową, jest 100% udziałowcem jeszcze w dwóch spółkach z o.o., Finerto 2 i Finerto 3, które zajmują się usługami księgowymi dla takiej, można byłoby powiedzieć, specjalnej grupy klientów. Są to spółki, które nie są płatnikami podatku VAT. No i tutaj głównie obsługujemy klientów, którzy również nie są VAT-owcami i wtedy nam się bardzo fajnie gdzieś tam ta współpraca układa w kontekście VAT-u. No i oczywiście konstrukcja ta Również daje tę możliwość, że tutaj mamy CIT 9%, tutaj mamy CIT 9%. Wypłata dywidendy jest oczywiście bez podatku, cała dywidenda trafia pięknie do Finerto spółka z o.o. i w momencie wypłaty tego całego zysku z tych wyższych spółek i z zysku samej Finerto spółka z o.o. trafia to do mojej fundacji rodzinnej bez podatku. Więc konstrukcja wydaje się stosunkowo prosta, natomiast bardzo korzystna. Jest ona przemyślana tak naprawdę wzdłuż i wszerz, bo mam zaopiekowane kwestie i VAT-u, mam zaopiekowane kwestie samej spółki kapitałowej i współpracy z Szymonem, mam zaopiekowane kwestie dotyczące mojej praktyki prawniczej w postaci spółki komandytowej, mam możliwość wypłaty różnego rodzaju świadczeń dla siebie jako dla osoby fizycznej, czy z jednoosobowej działalności gospodarczej, czy będąc prezesem zarządu Finerto spółka z o.o., czy będąc komplementariuszem mogę otrzymywać wynagrodzenie za prowadzenie spraw spółki. Cała masa sposobów, żeby wypłacić sobie pieniądze ze spółki bez podwójnego opodatkowania. Natomiast finalnie mi zależy, żeby ten zysk, ta nadwyżka, którą faktycznie będę chciał sobie inwestować i pomnażać, no to ona ma trafić do miejsca, które jest do tego przeznaczone, czyli właśnie fundacja rodzinna. No i ta fundacja rodzinna, co ona może robić? Tutaj oczywiście przypominam, mamy katalog dozwolonej działalności gospodarczej. Jeżeli fundacja rodzinna wykonuje właśnie tą dozwoloną działalność gospodarczą, to wówczas od przychodów z tej działalności gospodarczej nie będzie musiała zapłacić podatku. Czyli jeżeli ja zysk z tych wszystkich moich spółek przeznaczę sobie do fundacji rodzinnej i tamte pieniądze będę miał, no to ja będę mógł te pieniądze spokojnie na przykład zainwestować w nieruchomości. Czy to w najem długoterminowy, czy w najem krótkoterminowy, czy po prostu na początku w jakiś zakup tej nieruchomości. Oczywiście nie w celu zbycia, bo to jest ta działalność niedozwolona, na przykład na wynajem jak najbardziej i przychody z tytułu najmu, które będzie otrzymywać fundacja rodzinna, oczywiście będą nieopodatkowane, czyli po raz kolejny nie zapłacę podatku. Dodatkowo fundacja rodzinna będzie mogła grać na giełdzie, czyli będę mógł inwestować swoje nadwyżki na rynku kapitałowym. Normalnie jakbym inwestował jako osoba fizyczna, musiałbym zapłacić podatek Belki 19% od zysków kapitałowych, a fundacja rodzinna takiego podatku nie zapłaci. Dodatkowo fundacja rodzinna będzie mogła nabywać kolejne spółki w tej mojej strukturze holdingowej, czyli akwizycja, czyli jeżeli się pojawi jakieś biuro rachunkowe na przykład, które będzie można kupić, no to wówczas będę miał środki w fundacji rodzinnej, które sobie wypłaciłem z głównej spółki bez podatku, które będę mógł przeznaczyć na zakup kolejnego podmiotu. Będę mógł udzielać pożyczek, też również bez opodatkowania moim podmiotom powiązanym, czyli na przykład jeżeli byłaby potrzeba, żeby dokapitalizować Finerto spółka z o.o., to moja fundacja rodzinna będzie mogła pożyczyć Finerto spółka z o.o. określoną sumę pieniężną i normalnie jakby to była pożyczka od osoby fizycznej, to musiałbym zapłacić 19% podatku od odsetek, a fundacja rodzinna takiego podatku nie zapłaci, więc znowu mam 0% podatku. No i oczywiście fundacja rodzinna będzie miała różnego rodzaju świadczenia dla beneficjentów. Ja również oczywiście sam też jestem beneficjentem fundacji rodzinnej, czyli jestem fundatorem, ja ją założyłem, jestem jedynym członkiem zarządu, czyli ja za mojego życia też prowadzę całą fundację rodzinną tak, aby ona faktycznie wypełniała swoje cele, czyli pomnażała ten majątek rodzinny. No i przy okazji jestem też beneficjentem, więc mogę otrzymać świadczenie od fundacji rodzinnej i tutaj w końcu będę miał jakiś w końcu podatek do zapłaty, czyli CIT 15%, realnie to jest 13% z haczykiem, więc w momencie, w którym chciałbym nawet jakieś świadczenie z fundacji wypłacić dla siebie, dla beneficjenta na jakieś cele związane z czymś, nawet to niech będą jakieś cele konsumpcyjne, to i tak finalnie zapłacę 13% zamiast 19%, jakbym wypłacał sobie po prostu dywidendę ze spółki z o.o., więc mam oszczędność 6 punktów procentowych, więc to jest oczywiście kolosalna korzyść. No i ta fundacja rodzinna pozwala mi tak naprawdę ten majątek trzymać w jednym bezpiecznym miejscu. Oczywiście spółka z o.o. daje mi tę ograniczoną odpowiedzialność, natomiast już na przykład spółka komandytowa, no tu jestem komplementariuszem, ponoszę odpowiedzialność całym swoim majątkiem, więc fundacja rodzinna wypełnia mi tak naprawdę wszelkie potrzeby moje na dzień dzisiejszy, osoby, która ma lat 35, czyli mimo wszystko dopiero gdzieś tam jeszcze swój majątek w dalszym ciągu buduje, mimo wszystko osobą, która ma jeszcze małe dzieci, więc jeszcze ta kwestia sukcesji to jest temat, można byłoby powiedzieć, trzecioplanowy i nie jest istotny, natomiast ona wypełnia lukę związaną z tym, że gdyby coś mi się stało, mamy scenariusz alternatywny. Jeżeli będę chciał wypłacać sobie zyski, jestem pod to gotowy. Jeżeli będę chciał inwestować, jestem pod to gotowy, więc Fundacja Rodzinna opiekuje mi te wszystkie najważniejsze elementy i wszystkie najważniejsze obszary. No a jakie mamy główne minusy tak naprawdę Fundacji Rodzinnej? Minusy oczywiście no to są, jakby nie patrzeć, jakieś tam koszty związane z samą rejestracją czy z pełną księgowością. No u mnie oczywiście te koszty odpadają, no bo tak naprawdę sam to sobie wewnętrznie i założę, i zarejestruję, i poksięguję, więc oczywiście mi te koszty odpadają, natomiast to też nie są jakieś wielkie, olbrzymie koszty. Ja ostatnio chociażby nagrywałem film, gdzie omawiałem, jakie są koszty związane z pełną księgowością na podstawie kalkulatora, więc jeżeli jeszcze tego filmu nie widziałeś, to możesz sobie oczywiście sprawdzić i zobaczyć. Natomiast chyba takim największym minusem Fundacji Rodzinnej jest to, że no jest ona po prostu polską instytucją i polskim rozwiązaniem. Natomiast ja podchodzę do tego w ten sposób, że oczywiście zasady gry zawsze mogą się zmienić. Kiedyś była składka zdrowotna zryczałtowana na liniówce, a przyszedł Polski Ład i był taki, a nie inny rząd, który wprowadził składkę zdrowotną liczoną od dochodu. No i co? Zasady gry się zmieniły, no i osoby, które oczywiście nie dostosowały się do zmieniających reguł gry, no do dzisiaj są na liniówce i płacą składkę zdrowotną od dochodu. Jeszcze nie daj Bóg płacą daninę solidarnościową, a ostatnio patrzyłem sobie statystyki, w dalszym ciągu ponad 500 000 przedsiębiorców dalej rozlicza się na liniówce, więc to pokazuje, że jeszcze Przedsiębiorców na liniówce jest naprawdę sporo, ale ta zmiana reguł gry spowodowała, że po prostu zaczęliśmy zastanawiać się nad rozwiązaniem alternatywnym, że tak to ładnie dyplomatycznie ujmę. No i zaczęliśmy stawiać spółki komandytowe, spółki z o.o., tutaj fundacja rodzinna, czyli na różnego rodzaju, można byłoby powiedzieć, nowe przepisy. Zawsze znajdą się 2-3 rozwiązania wyjścia, powiedzmy, z takiego problemu czy wyzwania podatkowego. Więc z mojej perspektywy fundacja rodzinna jest dla mnie świetną instytucją, która mi te wszystkie najważniejsze rzeczy opiekuje. Na dzień dzisiejszy już mam korzyści podatkowe. Gdybym chciał zbudować podobną konstrukcję z wykorzystaniem alternatywnych zagranicznych podmiotów, to kosztowałoby mnie to pewnie z 10 razy tyle tak naprawdę. Koszty utrzymania i koszty rejestracji i ryzyko z tym związane, że będę miał taką fundację w Liechtensteinie, a nie w Polsce, więc dla mnie to jest oczywiście zdecydowanie in plus. A po drugie wiem, że nawet jeżeli coś się zmieni, to wtedy sobie usiądziemy, przekminimy i znajdziemy rozwiązanie tak, żeby faktycznie ten ewentualnie strukturę dostosować do nowych realiów czy do nowych reguł gry i tego się po prostu nie boję, bo tak naprawdę od samego początku trzeciej RP to te reguły się zmieniają, podatki się zmieniają, kiedyś spółki płaciły 15% CIT, teraz płacą 9% CIT, spółka komandytowa kiedyś nie była płatnikiem podatku CIT, dzisiaj jest płatnikiem podatku CIT. No i na wszelkiego tego typu, powiedzmy, nowości podatkowe, tak czy siak doradcy, prawnicy reagowali, wynajdując nowe, lepsze rozwiązania i dokładnie tak samo podchodzę do tego w tej sytuacji. Na dzień dzisiejszy z mojej perspektywy nie ma lepszej instytucji w Polsce aniżeli fundacja rodzinna. Ona mi się idealnie wpasowuje w moje potrzeby, ale jeżeli coś by się z nią działo niekorzystnego, no to wtedy będę informował na bieżąco, jak sobie z tym tematem poradziłem i co można byłoby zrobić, żeby dalej ta struktura była korzystna, no bo ona dla mnie jest bardzo korzystna, no bo tak naprawdę ten podatek może się u mnie pojawiać tylko ewentualnie na samym CIT-cie i to też mam rozbite i na CIT-y 9% i tylko ta jedna główna spółka jest ryzyko, że będzie tym płatnikiem podatku CIT-u 19%, natomiast i na to może przyjdą kiedyś jakieś rozwiązania. Więc jeżeli myślisz o fundacji rodzinnej albo o tym, żeby przeanalizować całą tą twoją strukturę i dostosować ją do twoich potrzeb, bo to jest oczywiście bardzo często najistotniejszy element w tym wszystkim, no to w opisie jest link do bezpłatnej konsultacji, w ramach której zweryfikujemy, co dla ciebie byłoby najlepsze. Czy to będzie fundacja rodzinna, czy to będzie ryczałt, czy to będzie może CIT estoński, który nam się niestety z tą fundacją rodzinną trochę kłóci. Przeanalizujemy twoje potrzeby i wtedy dobierzemy odpowiednie rozwiązanie. Ja po przeanalizowaniu bardzo dokładnie moich potrzeb podjąłem decyzję, że fundacja rodzinna będzie dla mnie najlepszym rozwiązaniem. Bardzo się cieszę, że się na nią zdecydowałem i już po przeliczeniu korzyści podatkowych już jestem zadowolony. I to jest fajne mimo wszystko w tym doradztwie podatkowym, że my jesteśmy w stanie mimo wszystko trochę abstrakcyjną korzyść, no bo to jest korzyść, która za chwilę się pojawi, ale bardzo dokładnie wyliczyć co do złotówki tak naprawdę, jeżeli znamy przychód, koszty i zysk samych podmiotów, to my jesteśmy w stanie pokazać, jeżeli ty wdrożysz nasz plan dzisiaj, to w przyszłym roku zaoszczędzisz 100, 200, 500 milion złotych, bo bardzo często o takich kwotach mówiliśmy w skali roku oszczędności, a co dopiero jak to sobie przemnożymy przez kilka lat. Więc jeżeli chcesz płacić niższe podatki, tak jak ja, bo ja płacę teraz, będę płacił jeszcze niższe podatki niż płaciłem do tej pory, a wydawało mi się, że już płacę je całkiem sympatyczne, a będę płacił jeszcze niższe, no to oczywiście jest link w opisie do bezpłatnej konsultacji, a ja oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, tak żeby nie przegapić, że jeżeli coś się z Fundacją Rodzinnego złego zadzieje, to sam będę pierwszy we własnym interesie szukał rozwiązania tego problemu, jak to dostosować obecną strukturę do realiów prawnych i podatkowych, w których przyszło nam żyć. Bardzo dziękuję za dziś i widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia.